A w dzisiejszym odcinku dowiesz się, jak srogo je hica we sali, co pod zolōm robiōm starzi grubiorze i co Elm wpakowoł do Master Balla.
Siemanko, tu Erich i dzisiej żeśmy sōm w Mysłowicach, w ôstatnim mieście, kaj dzisiej zdobydziymy ôdznaka, żeby można było ciś do Kanto. Te, siemano, mŏsz cygarety Czerwōny Smok?
Niy.
Dobra, pierōna, tu znowu pod hołda trzeba włazić, kurde mol. Te, dziołcha, co ty mŏsz za Pokemona? Ty, co to je za jojok? Co ty trzymasz w dōma, ty? A bo to je wōnż! Jerōna, dziołcha, ty wōnże trzymiesz. Jerōna, ôni w dōma trzymajōm węże. Co tu jeszcze bydōm mieć, chłopcy? Te, a ty co tak tu stoisz?
Nasza liderka cykŏ na ciebie, ale niy pokōnŏsz, bo ôna mŏ potężne węże jednego srogigo kōnia.
Te, a kōnie sie niy bojōm węży? Te, jak ôna to godzi niby, co?
No normalnie, jeden kōń rŏz na dziyń zżera jednego węża.
To jak kōnie żrejōm węża?
No bo to je kōń wodny.
No to żeś rozwioł moje wōntpliwości. A jeszcze przed tym, przed wejściem żeśmy trocha podrosowali te poksy na level 50. Kaj Gist sie nauczył Aurora Beam i wszystkie węże w okolicy bydōm zdychać. Tyn pierōn sie w kōńcu nauczył Psychika. W kōńcu jakiś przydatny atak ôd tyj świni. Nasz Kamol nauczył sie nowego ataku Szkody górnicze. Bardzo przydatny atak, polecōm. Pierōna, jako tu je hica, te. Siemano, tyn budynek grozi zawalyniym, czy jak, te? Chopie, wōm sie jaro w izbie, te.
Niy, chopie, to je tak specjalnie. Nasza liderka lubi wōnże, a że wōnże furgajōm pod gipsdekōm, to nasza liderka za bardzo se wziōnła do gowy, że zol to je lawa i tak ôstało. Ale żeby dojść do naszej liderki, musisz jeszcze iść do piwnicy i kamole pociepać.
Pierōna, co to je? To je nojgupszŏ stajnia, jaka żech widzioł. Jako piwnica, co ty fanzolisz, te?
Siemano, pokażę ci siłę mojego smoka.
Ty, chopie, ugaś lepij tyn temperament. Ty, co ty mi węże z uszami dajesz, co to ma być, ty? Pierōna, ale te, ale behapowiec to płaka, jak to budowoł. Chopie, tu niy ma żadnych zabezpieczeń, te. A ta dziołcha je tam zawarto, ja? Te, może jakaś drabiny abo czego, te. Te, słyszysz mie? Halo, te, pierōnie, no patrz. No gusi, te. Jakie piwnica, jak tu sie idzie na wiyrch, co ôn fanzoli? Myśmy sōm na strychu. Te, ale wy mocie dziura w dachu, te. Chopie, to trzeba gipsdekōm zakleić abo czym. Kaj sōm budowlańcy, te?
Cześć, nasza liderka jest najlepsza pośród wszystkich. Opanowała sztukę ciągnięcia węża do mistrzostwa.
Co? Jakiego węża? Te, ale to je kōnik, te, co ty gŏdŏsz? Te, to je kōnik morski, co ty fanzolisz? Jakie wōnże, co wy gŏdŏcie, te?
A, przegrała. Muszę się jeszcze lepiej nauczyć grać na flecie, żeby te wąże mnie słuchały.
Jerōna, co to je za cyrk, te? To niy je stajnia, tylko cyrk.
A, witaj, jesteś kolejnym trenerem, który do nas dołączył.
Te, chopie, jŏ żech do ciebie wołoł, ty z drugiego kōńca sali i ty niy słyszysz, ty jest głuchy?
Niy, tak mi bulgocze to pierōństwo ôbok, że nic tu niy słychać.
O pierōna, co to je za wōnż? Te, Forfiter, zeżryj to.
Mojego żeś wōnża pokonoł, ale ôd naszyj trenerki to dostaniesz wciry.
Chopie, wciry to wy dostaniecie ôd konserwatora zabytków, jak żeście zaniedbali to. Te, dziołcha.
Cześć, jestem Claire. Jestem najlepszą trenerką naszego regionu.
Ja, ale w dbaniu ô sala to żeś je najgorszŏ, dziołcha. Trochę ci szambo wylało ôstatnio, widza, bo na czerwōno mŏsz już. Tu hica mokro i sie ze strychu kamole ciepajōm, te. Te, dziołcha, bezdomni majōm lepij w dōma, wiysz ô tym, niy?
Kōńcz fanzolić, żech je najlepszŏ, zarŏz ci to udowodnia.
Jo, chyba że wcześnij nōm na łeb sufit śleci.
Obejrzymy, co potrafisz.
Te, dziołcha, po coś tyś tu je w klajdzie? Tu je czŏrno jak pierōn, żeś sie jak na bal wysztiglowała. Dziołcha, my tu walczymy, a niy na tańce lotōmy.
Obejrzymy, co potrafisz.
O jerōna, co to je, te? Pinokio wśród kuni morskich, co to mŏ być, te? Tu furgo, pływo, co to je? Jerōna. Z takim kicholym to ôn trufle w Australii potrafi wywōniać, te.
Jak to przegrałach, pierōna, co to mŏ być?
No fofiter mi wszystko zeżar, ty. Bo bōł trocha głodny i żech przesadził.
Ale żeś mie pokonoł, ale jeszcze niy żeś gotowy, żeby iść do Ligi Pokémon. Musisz iść teraz na wiyrch, do takij jaskini, do starych chopōw. Bydōm sie ciebie pytali, czy pieszesz fuzekle w noc czy w dziyń.
To chyba ciebie sie tak pytali, bo tu tak wali, że tu kret tego niy wyczyści, te, dziołcha.
Odznakę dostaniesz dopiero później, gdy te stare łupy powiedzą, żeś je godny.
Te, a jak znowu to bydzie tyn Sage z tych kwiŏtkōw abo ze szczurōw, to jak wrōca, to se zrobia z twojich wynży sznurōwki do szczewikōw. Fto to widzioł, żeby Rada Starszych Grubiorzy decydowała, czy moga pojechać poza Katowice? Te, siemano, co to je?
To je KWK w Mysłowicach. Na dole czekajōm na ciebie starzy grubiorze. Podobno jeszcze wydobywajōm wōngiel, chociaż ich przywōdca to chyba już wciōngŏ to. Ôni zdecydujōm, czy dostaniesz odznaka kopalnioka.
Ty, rzeczywiście, jadymy na dōł.
Ej! Ty, a kaj mŏsz lampa i kask? Chopie, na dōł sie niy zjeżdża bez tego.
Ty, ale ty sam tego niy mŏsz, co ty fanzolisz? I znowu wynże, ty. Kaj wyście sie dokopali, że mŏcie tyle wynży, co? Ty, ale chyba wōm trocha zalała ta kopalnia, wiycie? Fto to widzioł? To co to jak, co wy chata pod ziymiōm żeście zbudowali? Co to mŏ być? Co to je za kōnstrukcja, ty? Wōm sie tu fest powodzi, widza. Ty, ale wy tu mŏcie wiry wodne, te, co to być, te? Czekej, bo jŏ mōm taki srogi korek. No i niy ma. I gitara. To chyba tu, ja.
Dobrze cię tu widzieć, Erich. Przejdźmy na wierchu, jak żeś gŏdoł z tōm babōm ôd ôdznaki. Znajdujemy sie dokładnie pod tōm salōm. To żeśmy trocha za bardzo przyfedrowali i jej pōł zoli wyciepło do luftu, dlatego tam trzeba było czymś to zalŏć.
Ty, to żeście chyba trocha za płytko to fedrowali.
Ja, ja, ale teraz już je gitara i mogliśmy sobie nawet chałupa postawić. Zrobiliśmy tutaj lokalną świątynię wōnży.
Ty, ale skōnd wy mŏcie tu wōnże, co?
Wyfedrowaliśmy sie przez przypadek do outletu Sosnowiec. Okazało, że ôni tam niy sprzedawali ubrań, tylko mieli zoologiczny.
No to żeście fest wdupcyli, chopcy, no naprawdę.
Teraz musisz przejść przez nasz test, aby dostać ôdznaka. Pierwsze pytanie. Będziesz palił cygarety czy nie?
Jo.
A, rozumiem, dobra. No i gitara, i mōmy pierwsze. Jak myślisz, jak twōj fater rozkręcił biznes, jaki styl biznesu prowadził?
Strategiczny, niy?
Był u nas ostatnio Ziga. Jak byś opisał tego grzyba?
No tępy pierōn, niy?
Teraz powiedz mi, czego Zidze zabrakło w dzieciństwie?
No tak myślę, że patrząc na to, to chyba wszystkiego, ale daję to trzecie.
A opisz mi teraz, jak ta baba na wierchu walczyła.
No fest dobrze, fest.
Brawo, Erich, zdałeś nasz test.
Ty pierōnie, jak mu poszło? Jak ôn mōg zdać? Że tyn chop fanzolōł mi ino ô mojij chałpie na wiyrchu, że sie zawalōł.
No i chop mioł rację.
Co ty gŏdŏsz? Jak to mŏ racyjŏ, pierōna? Co to mŏ być?
Ej, dzwonię już po budowlańców, tylko jeszcze skoczą do Żabki, jakiś Psyduck za nimi łazi i też gŏdŏ, że im coś kupić. Robimy generalny remont twojej sali. Bo jeszcze trocha, a z wiyrchu nōm na łeb bydōm kamole ślatywać.
Ale mi już ślatujōm.
No właśnie, bierymy sie do roboty.
Dobra, mŏsz tu ôdznaka. Ciś już do nowego regionu, bo jŏ terŏz przez ciebie byda miała remōnt na gowie.
Dziołcha, ty nawet dachu nad głowōm niy mŏsz, to ciesz sie, że przynajmniej bydziesz miała remōnt.
Dobra, ciś, chopie, życzã ci powodzenia w znalezieniu twojego fatra. Ostatnio, co żech z nim gŏdoł, to był kajś na południu Kanto.
Ja, dzięki.
Ty pierōnie, ale jakaś zaliczka na tyn remōnt by sie przydała ôd ciebie.
Ty, nic niy mōm, muter mi wszystko zabiyrŏ.
Muszę szporować terŏz.
Dziołcha, ty sie ciesz, że tam sie nikt niy pozabijoł u ciebie w chacie. Dobra, lecimy. Ô pierōna, tyn Elm dzwōni.
Halo, Erich? Wiele razy mōm ci gŏdać, żebyś tyn bal ôdebroł ôde mie. Przyjeżdżaj, bo już na to bala mōm chętnych sześciu Ukraińców.
Ja już cisna. Jerōna, kaj jŏ żech je.
Cześć, tutaj mam farmę kōni, chcesz obejrzeć?
Ô pierōna, ty, ale tyn kōń ci sie fajczy, ty. Forfiter, ugaś tu. No pierōnie, dwa kōnie to sie jarajōm. Dziołcha, jŏ wiym, że ci gŏdali, że sie jarała kōniami, ale żeś to sobie dosłownie wzięła.
Żeś ugasił moje kōnie, terŏz ône mi pozdychajōm, ty pierōnie.
Dobra, ida stōnd. Siemano, Elm, żech zdobył wszystkie ôdznaki.
Cześć, Erich. Tu mŏsz, chopie, Master Ball. Jak ciepniesz w jakiegokolwiek Pokemona tym balōm, to ôn sie na pewno chyci.
Czymu miałby sie tam niy chycić?
Bo żech tam w środku ôstawił pryncypałki.
To sie niy dziwiã, że każdy tam ôstanie. Dobra, cisna do Kanto, tam je mōj fater. Ja sie trocha podowiadowoł ô nim.
O, dowiedziałeś się czegoś nowego?
Na pewno to, że biznes niy ôstawiŏ sie we familii. Dobra, jŏ ida ôdwiedzić muter. Siemano, dŏwej hajs.
O, cześć, Erich. Jak jŏ żech cie dawno niy widziała. Ostatnio jakieś 10 ôdcinkōw tymu.
Jakich ôdcinkōw? Co ty fanzolisz? Co ty, jakiś Klan ôglōndŏsz, czy co?
Niy, takie Pokemon Crystal po ślōnsku na YouTubie. Nawet dałam łapa i zasubskrybowałam. Mam nadzieję, że ty też tak zrobisz.
Ja, na pewno.
Mam dla ciebie 20 tysięcy.
Skōnd ty żeś tyle hajsu wzięła, ty?
Bo fater mi przelewoł.
Ty kurde, to jŏ łażã, szukoł tego fatera, a nagle sie ôkazuje, że wszyscy majōm z nim kōntakt, ino niy jŏ.
Jŏ mōm do niego numer ino biznesowy, bo na prywatny niy ôdbiyrŏ.
Co ty fanzolisz, dziołcha, jerōna.
A co tu leci w telewizji? Przygody Asha Ketchupa, ja? <laughs> Żółty szczur. <laughs> Czyli trzeba bydzie tu teroz płynōńć, ja?
Cześć. Wiesz, że przekroczyłeś granicę tego państwa?
Jakigo państwa, ty chopie, co ty fanzulisz?
No teraz idzie w Kanto. Musisz mieć mapa, chopie, bo się sam stracisz. Ja teraz tu stoję i rozdaję mapy.
Dzięki, chopie. Dobra, chopcy i frele, i to by było na tyle. Dzięki, żeście byli. I mōm do was tyż dobrõ nowina. Ftoś już zgŏd, fto je faterym Ericha. Mōm go zapisany, ale jak do niego dojda, to wtedy dostanie ôficjalne gratulacje ôde mie. To tyle na dzisiej. Trzymajcie sie i do nastympnego.